Na początku live'a mówiłem tak. Co środę dziewiętnasta rozpoczynamy live. Pół godziny luźnej rozmowy. dziewiętnasta trzydzieści jedziemy z tym, co chcę pokazywać, czyli ten rachunek. Więc tak, tak jak powiedziałem, rachunek realny od kwoty trzech tysięcy do miliona. Jedne założ- jedno założenie jest takie, że nie mam górnej granicy czasu, czyli nie daję sobie presji na to, że ja muszę to zrobić w jakimś przedziale czasu. Presja jest wielkim problemem na giełdzie, bo jeśli sobie dajecie presję, że musicie zarobić, bo chcecie zarobić, nie wiem, na e, rachunki jakieś, chcecie zarobić na coś, na samochód i tak dalej, to daje wam psychiczną presję, która dodatkowo wam e, niszczy całe podejście i całą strategię, ponieważ musicie coś zrobić. Psychika działa wręcz przeciwnie i w zasadzie wam zrobi takiego psikusa, że no nie da się lecieć w tym temacie, że po prostu musimy coś zrobić na giełdzie w danym czasie, bo giełda jest nieprzewidywalna i no i może wydarzyć się przykład z miesiąca. Fajne przykłady mamy miesiąc temu, co Trump powiedział, co zrobił, co rynek, jak rynek zareagował. I nakładając sobie ramy psychiczne, czasowe są wielkim problemem i tego nie robię. Dwa, z trzech tysięcy nie da się zrobić miliona w rok, dwa, trzy, cztery. Jest to niemożliwe. Jeśli ktoś wam tak mówi, to jest oszustem. To nam zajmie dużo więcej. Ile? Nie wiem. Wszystko zależy od koniunktury gospodarczej, bo tu jest rachunek długoterminowy. Moim zadaniem jest kupić w odpowiednim momencie, a co będzie się działo w przedziale czasu, ten rachunek będzie szalał raz góra, raz dół, bo nie będę z tego rynku wychodził. I w planie jest tak. Tutaj są dopłaty. Mam nadzieję, że to widać, widać dobrze. Pierwsza wpłata była dwa i pół, później tysiąc, później tysiąc dwieście. I dlaczego zaczynamy od trzech tysięcy i dlaczego te dopłaty są tak niskie? Dlatego, że dziewięćdziesiąt procent ludzi boi się zainwestować na giełdzie, dlatego że, no wiadomo, boją się stracić swoje pieniądze. I wiem dokładnie, że nikt, kto by chciał zainwestować ma, mając swoje, mając pieniądze, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy, nikt nie zainwestuje tych pięćdziesięciu tysięcy od razu. No bo wiadomo, no, nie mając wiedzy, straci tą kasę. I dlatego chciałbym ten projekt zrobić w ten sposób. Nikt tego na świecie, już mogę powiedzieć wam, posprawdzałem, nikt tego na świecie w ten sposób nie zrobił. Czyli zaczynamy od trzech tysięcy, wpłacamy sobie miesięcznie pięćset, tysiąc. Tyle miesięcznie będę wpłacał.
I niekoniecznie od razu te pieniądze będą inwestowane. Otwieranie pozycji będzie w odpowiednim momencie, o czym będę mówił i pokazywał cały czas. To jest jedno. Jest jedna rzecz, którą od razu mówię, bo później, żeby ktoś mi nie zarzucił, jeśli wydarzyłby się krach, rynek dupnie trzydzieści procent, to wtedy dopłacam dziesięć dwadzieścia tysięcy od razu i wchodzę w akcję. To jest jedyna różnica taka w tym całym projekcie. Może to się nie wydarzy, bo to wydarzyło się teraz, więc może taka sytuacja się nie wydarzy w przeciągu, ale statystycznie na pewno się wydarzy. Więc to jest jedyna rzecz, którą sobie od razu, od razu mówię. Będzie krach trzydzieści procent, puch, dwadzieścia koła wpada i będą kupowane akcje, bo wtedy najlepszą kasę się zarabia. Wtedy mogę przyspieszyć tę, jakby tą stopę zwrotu. To jest jedno. Mm. Zaraz przejdę, co jest w tym portfelu. Jeszcze chciałbym pokazać tak. Oprócz tego, że oprócz tego, że pokazuję ten rachunek, bo ten rachunek będę pokazywał na live i pokazywał, ile tam pieniędzy jest, to mamy tutaj, to jest mój blog. Większość Was zna, w w w kropka s i myślnik dwadzieścia cztery kropka p l. Jeśli sobie zjedziecie na sam dół, tutaj jest taka ikonka, tego ikona tego mojego projektu. Jeśli sobie w to klikniecie, wchodzicie w artykuł, o którym, w którym opisałem to i na samym dole jest link do statystyk. To są statystyki na stronie TipRanks, to są statystyki online, ale yy, znaczy online jest mierzenie. Wszystko, co kupuję, yy, będę dodawał tutaj do tego, do tych statystyk. I tutaj możecie sobie zobaczyć, co obecnie mam kupione, kiedy to było kupione i kiedy sobie yy, otworzycie konkretne akcje, widać, w którym momencie je, są te akcje kupione. Czyli na tą chwilę mamy tutaj pięć, sześć instrumentów. No i widać obecną stopę zwrotu. Dodatkowo każdy zarządzający funduszem jest mierzony, mierzy, tak się przyłożyło, że każdą stopę zwrotu na giełdzie mierzy się w kontekście S and P, czyli S and P to jest taki benchmark, który Odzwierciedla koniunkturę i odzwierciedla średnią stopę zwrotu. Jeśli mamy no, S and P porusza się w przedziale powiedzmy dwunastu procent rocznie, taką ma stopę zwrotu. Czyli jeśli inwestujemy sobie w S and P w drugim terminie, to możemy założyć, że nasza stopa zwrotu wyniesie dwanaście procent rocznie. Wszystko ponad dwanaście procent to jest to, że jesteśmy lepsi od praktycznie osiemdziesięciu procent ludzi na giełdzie. Czyli tutaj ten wykres tak się będzie pokazywał. Te statystyki tego wykresu, stopy zwrotu są mierzone od kwoty, którą mam bez dopłat. Czyli na tą chwilę na rachunku jest, yy, likwidacyjnie, jeśli byśmy na tą chwilę zamknęli rachunek, to jest pięć tysięcy trzysta złotych i od tej kwoty TipRanks mierzy stopę zwrotu. Czyli jeśli, i tutaj znowu, jeśli mówimy o tych dopłatach, jeśli w początkowej fazie te dopłaty mają spore znaczenie, mniejsze znaczenie ma stopa zwrotu, ponieważ jeśli na tą chwilę mamy stopę zwrotu sześćset złotych tu jest, no to to jest powiedzmy tam, strzelam, jedenaście procent, a ja dopłacę pięćset złotych, czyli dopłacę dziesięć procent, no to te, mm, ta stopa zwrotu na tą chwilę ma mniejszy wpływ. Ale chcę Wam pokazać ten rachunek od samego początku, bo jak zobaczycie później, teraz tego Wam nie wytłumaczę, później na przykładzie będzie to fajnie widać, jak działa w ogóle procent składany, jak działają te wpłaty na naszą rentowność, e, rachunku. Czyli podsumowując, tutaj mamy na MetaTraderze kwotę likwidacyjną, czyli to, co wpłaciłem, cztery tysiące, tu jest cztery tysiące, prawie siedemset jest wpłacone w sumie, plus zysk obecny, na obecną chwilę jest zysku sześćset czterdzieści pięć złotych, równa się pięć tysięcy trzysta czterdzieści. Jeśli bym zamknął, teraz taką kwotę zgarniam. I statystyki, tu widzicie statystyki, typową stopę zwrotu i cały czas widać, kiedy kupiłem, co kupiłem i tak powiedziałem, jak będę kupował, nagram szybkiego TikToka, wrzucę, kupiłem to a to. Jak sobie wejdziecie tutaj, będzie widać, kiedy to kupiłem, po jakiej cenie, yy, i tak dalej. Mm. Dopłat nie będę nagrywał, yy, nagrań, jeśli będę dopłacał, ponieważ widzimy się co środę i ten rachunek <clears throat> będę pokazywał co środę.